Cześć, w dzisiejszym filmie opowiem Ci nieco o tym, jak działa biodro, o rotacji wewnętrznej w biodrze, o tym, jak podzielić tą rotację na tak naprawdę dwie rotacje, rotację wewnętrzną czy zewnętrzną kości udowej oraz samego biodra, bo biodro nie jest nieruchome, przez staw biodrowo-krzyżowy tam zachodzą jakieś ruchy, one są bardzo niewielkie, no ale dla niektórych mięśni, jak na przykład mięśnie dna miednicy, ten niewielki zakres ruchu to jest cały ruch, więc pozbycie się nawet odrobiny tego ruchu to jest tak jak pozbywanie się, powiedzmy, jeżeli stracisz 50% ruchomości w stawie biodrowo-krzyżowym, to tak jakby stracić 50% ruchomości, nie wiem, w stawie ramiennym na przykład. Tam już to bardzo widać i są oczywiste w miarę konsekwencje tego. Tutaj tego aż tak bardzo nie widać, natomiast konsekwencje też są dosyć duże. Dodatkowo opowiem Ci, a właściwie pokażę Ci ćwiczenia, przykładowe ćwiczenia, którymi możesz sobie pomóc, jeśli chodzi o przywracanie ruchomości właśnie w obrębie stawu biodrowo-krzyżowego, czy generalnie wylotu miednicy. Zapraszam. W tej chwili na ekranie widzisz szkielet człowieka z nałożonymi mięśniami. Patrzymy sobie tutaj od tyłu, od pupy strony. No i to, co widać z zewnątrz, to są pośladkowe wielkie. Widzimy tutaj fragment pośladkowego średniego. I teraz te wszystkie mięśnie, które tu widzisz, generalnie można zaliczać do rotatorów zewnętrznych biodra. Trochę sprawa się zmienia, jeśli przyjęlibyśmy tutaj, jeśli zgięlibyśmy nogę powiedzmy do 90 stopni, wtedy ten pośladkowy średni, mniejszy, czy tam część wielkiego ewentualnie, mogłaby być rotatorem wewnętrznym. Natomiast generalnie mięśnie, które będą z tej strony, to są rotatory zewnętrzne. Gdybyśmy popatrzyli nieco głębiej, czyli zdjęliśmy tego pośladkowego wielkiego i patrzymy na miednicę teraz od tyłu i nieco od dołu, to w tym miejscu możemy podzielić mięśnie na dwa rejony. Pierwszy rejon to są mięśnie, które są o tutaj, to są mięśnie dna miednicy. I drugi rejon to są mięśnie, które są trochę bardziej powierzchownie. To są mięśnie, które będą się przyczepiały do kości udowej i do kości kulszowej. Te mięśnie będą rotowały biodro, kość udową zewnętrznie, głównie. Mięśnie, które będą tutaj, można podzielić na dwa rejony. Pierwszy rejon to są mięśnie, które będą tutaj z przodu, czyli od kości ogonowej, to będzie ten rejon tutaj. I drugim rejonem są mięśnie, które będą nieco bardziej z tyłu, czyli te mięśnie tutaj.
Ruch w biodrze jest zależny od tego, czy te mięśnie będziesz w stanie w odpowiednim momencie napiąć i rozluźnić. Już tłumaczę, o co chodzi. Samo biodro wykonuje ruchy rotacji wewnętrznej i zewnętrznej. Kość krzyżowa też wykonuje ruchy, ustawia się w pozycji nutacji bądź w pozycji kontrnutacji. Pozycja nutacji to jest taka, w którym podstawa kości krzyżowej idzie do przodu, tak, pochyla się ta podstawa, a ten wylot miednicy się poszerza. Dodatkowo biodra rotują wewnętrznie. Pozycja kontrnutacji jest przeciwna, czyli ustawia biodra do rotacji zewnętrznej, kość krzyżowa jest bardziej, czy podstawa jest, patrzy bardziej pionowo niż w porównaniu do nutacji. Te ruchy są bardzo małe, wynoszą, różne źródła podają od 1 do 3 mm, ale bardzo istotne, dlatego że zmiana ułożenia kości krzyżowej wpłynie na zmianę ułożenia samego biodra, a to, jak jest ułożone biodro, będzie miało znaczenie, gdzie będzie, w cudzysłowie, patrzyła panewka stawu biodrowego. Jeśli biodro mam w pozycji bardziej kontrnutacji, to ta panewka patrzy, można powiedzieć, bardziej do tyłu. Jeśli w pozycji nutacji, to bardziej do przodu. I ta pozycja generalnie będzie nam ułatwiała rotację wewnętrzną już samej kości udowej. Ta pozycja będzie ułatwiała rotację zewnętrzną kości udowej. Możesz teraz pomyśleć, ale co to za różnica, jeśli tam są 1, 2, 3 mm ruchu? No tak, tylko że ten minimalny ruch proksymalnie, czyli powiedzmy bliżej szkieletu osiowego, może owocować przemieszczeniem nawet paru centymetrów, jeśli chodzi już o jakąś część dystalną, na przykład stopę, więc nie jest to bez znaczenia. Dodatkowo polecam nie patrzeć na ruchy w ciele jak na zgięcie, wyprost, przywiedzenie czy odwiedzenie, bo tego typu ruchy służą tylko opisowi dla obserwatora zewnętrznego. Nasze ciało tak się nie rusza, to znaczy wykonując zgięcie, wyprost, odwiedzenie, przywiedzenie, jakikolwiek ruch, w stawie zachodzą rotacje wewnętrzna lub zewnętrzna. I teraz jeśli biodro jest, dajmy na to, w pozycji kontrnutacji, albo po prostu te mięśnie, które byłyby odpowiedzialne za ustawienie kości krzyżowej w kontrnutacji, właściwie terminy nutacja i kontrnutacja tyczą się kości krzyżowej, więc jeśli te mięśnie będą w orientacji koncentrycznej, będą skrócone, to utrudnią i uniemożliwią prawidłową rotację wewnętrzną dla samego biodra, dla kości udowej, a co za tym idzie też dla stopy. Więc generalnie ten łańcuch zacznie się, ta kaskada zdarzeń zaczyna się w biodrze, zaczyna się psuć, a kończy się na stopie. I w takim wypadku praca nad samą stopą nic nie da, dlatego że staw skokowy też, w stawie skokowym ruch nie jest wzdłuż jednej płaszczyzny, tylko to jest ruch też rotacyjny, czyli w momencie, kiedy piszczel przemieszcza się do przodu, stopa zgina się grzbietowo, ten piszczel powinien być w stanie zrotować się wewnętrznie. Jeśli nie jest w stanie, to po prostu tego zgięcia grzbietowego nie ma. Mięśnie, które są tutaj, czyli tego dna miednicy, tak jak mówiłem, można podzielić na mięśnie z przodu, to jest te tutaj, i z tyłu to są te tutaj. I teraz, jeśli kość krzyżowa ma ustawić się w pozycji nutacji, to te mięśnie, które są z tyłu, czyli tylne mięśnie dna miednicy, muszą ustawić się ekscentrycznie, wydłużyć, bo tylko wtedy ta kość krzyżowa będzie w stanie się, czy właściwie kość ogonowa oddalić, że tak powiem, od reszty miednicy. To jest w pozycji nutacji. W pozycji kontrnutacji sytuacja musi być odwrotna, czyli te mięśnie łapią orientację koncentryczną i wtedy ta kość krzyżowa jest pchana, przynajmniej tutaj właściwie kość ogonowa idzie, zbliża się bardziej do osi długiej ciała. Jeśli chodzi o mięśnie tego przodu miednicy, to sytuacja jest dokładnie odwrotna, czyli w momencie, kiedy te mięśnie z tyłu ustawiają się ekscentrycznie, mięśnie z przodu muszą ustawić się koncentrycznie. I odwrotnie, w momencie, kiedy te z przodu ustawiają się koncentrycznie, jak w przypadku nutacji, to mięśnie z tyłu muszą się ustawić ekscentrycznie. Dość ciężko jest pracować nad samymi tymi mięśniami, ciężko je rozluźniać terapią manualną i ciężko na nie wpływać bezpośrednio. Natomiast pośrednio już jesteśmy w stanie na nie wpływać i o tym pokażę Ci już za chwilę. Ciężko jest na te mięśnie wpływać bezpośrednio, to znaczy można by próbować tutaj jakąś terapią manualną. Są też sposoby inne, jak je rozluźniać, natomiast można wpływać na nie pośrednio. Pośrednio to znaczy wpływając na całe biodro, będziemy w stanie rozluźniać albo ustawiać koncentrycznie, albo ustawiać ekscentrycznie niektóre rejony mięśni dna miednicy. Dodatkowo bardziej powierzchownie znajdują się mięśnie, które przyczepiają się do kości udowej i do guzowatości, czy właściwie do kości kulszowej. Te mięśnie będą rotowały zewnętrznie kość udową, przynajmniej głównie, i one będą odpowiedzialne właśnie, jeśli one będą ustawione koncentrycznie, to nie pozwolą tej kości udowej zrotować wewnętrznie, tak? Bo to są rotatory zewnętrzne. Więc na brak rotacji wewnętrznej, jeśli chodzi o kość udową, wpływają te mięśnie, które są bardziej powierzchowne, te tutaj, ale tak samo mięśnie dna miednicy.
I nie da się uzyskać, powiedziałbym, dobrej rotacji wewnętrznej, jeśli któreś z tych mięśni są cały czas zorientowane koncentrycznie. O tym, jak je ustawić ekscentrycznie, powiem Ci już za chwilę. Pierwszym ćwiczeniem będzie leżenie i właściwie nawet samo oddychanie w pozycji właśnie takiego podporu bokiem na rollerze. Ten roller umieszczam powyżej krętarza na biodrze w ten sposób, żeby spoczywał mniej więcej tutaj, nie wiem, w rejonie gdzieś tam powiedzmy, nie wiem, gdzie jest pośladkowy mniejszy, średni. I teraz tak, samo leżenie w tej pozycji i dociskanie tego sprawia, że ta kość udowa, biodrowa ustawia się bardziej właśnie w rotacji wewnętrznej, czyli jesteśmy w stanie w większym stopniu rozluźniać te mięśnie dna miednicy. Dodatkowo do tego ruchu, do tego właściwie leżenia w takiej pozycji, możesz dodać sobie delikatny ruch nakręcania się i odkręcania się od tej nogi. Ten ruch nie musi być wcale wielki, ale samo to będzie powodowało, że nasze biodro będzie chciało bardziej ustawiać się, a właściwie pozwolimy rozruszać bardziej staw biodrowo-krzyżowy. Drugim ćwiczeniem będzie takie rozciąganie w pozycji tej kapsułowej, to znaczy Asia tutaj klęczy na kostce do jogi z drugą nogą założoną, no właśnie <laughs> za tą pierwszą. No i w tej pozycji też jesteśmy w stanie te mięśnie rozluźniać, o ile mamy jakąkolwiek możliwość ustawiania tych mięśni ekscentrycznie. Jeśli ktoś jest bardzo spięty, nie ma w ogóle ruchomości, brakuje mu totalnie rotacji wewnętrznej w biodrze, to samo przyjęcie tej pozycji nie zagwarantuje jeszcze rozciągania tamtych struktur. Miałem takie przypadki osób, które były tak zabetonowane, że to ćwiczenie było dla nich przynajmniej na start za dużo, więc jeśli chcesz je wprowadzić u siebie czy u swojego podopiecznego, to upewnij się, że rzeczywiście czuje rozciąganie, powiedzmy, tego rejonu tyłu, boku biodra, bo jeśli nie czuje, to prawdopodobnie nie jest to najlepszy wybór na ten moment. Trzecim ćwiczeniem jest taka wersja martwego ciągu, w którym trzymam coś między kolanami czy między udami. No i właśnie robię ten ruch hinge'a. Ciężar nie może być za duży, właściwie to może być dosłownie taki symboliczny 2, 4, 5 kilo do ręki. I w tej pozycji, no, robiąc tego hinge'a, biorę na dole wdech i wstaję z wdechem. Czyli zaczynam wdech, schodzę w dół z wydechem, biorę na dole wdech i do góry znowu z wydechem. Co tutaj się dzieje? Po pierwsze, dystans między kolanami powoduje, że nie jestem w stanie kości udowych odkręcić na zewnątrz, to znaczy zrotować zewnętrznie, a to się będzie działo, jeśli mam te mięśnie z tyłu miednicy zorientowane koncentrycznie.
Więc poniekąd wymuszam tą rotację wewnętrzną. Dodatkowo, biorąc wdech na dole, czyli w pozycji, w której mam zgięte biodra, właściwie zgięcie w biodrach do 90 stopni, to jest pozycja, w której kość krzyżowa powinna wejść do nutacji, biodra powinny się zrotować wewnętrznie, no i kości udowe tak samo wewnętrznie. I teraz, jeśli ja jestem w tej pozycji, w której powinienem mieć ustawione mięśnie, przynajmniej te tylne dna miednicy ekscentrycznie i dodatkowo jeszcze wezmę wdech, to przez to, że napełniam płuca, płuca naciskają na flaczki, flaczki naciskają na te mięśnie od góry. Więc jestem jeszcze efektywniej w stanie rozluźniać te mięśnie przez samą pracę, właśnie przez ten sam wdech w dolnej części tego ruchu. Każde z tych ćwiczeń sugerowałbym robić w seriach, powiedzmy w pierwsze ćwiczenie, w którym byłem na wałku, mniej więcej po minucie na stronę. Drugie ćwiczenie to rozciąganie kapsułowe, mniej więcej po 30-45 sekund na stronę. I trzecie ćwiczenie jakieś 10, 12, może 15 powtórzeń, jedna, dwie serie. Jeśli chodzi o ćwiczenie pierwsze, nada się dla każdego, szczególnie u osób, które kompletnie nie mają rotacji wewnętrznej w biodrze. Jeśli chodzi o ćwiczenie drugie, wymaga już większej możliwości rozluźniania tych mięśni z tyłu miednicy. Ćwiczenie trzecie wymaga tych możliwości już całkiem dużo. Dlatego też zalecam próbowanie, nawet jeżeli chcesz te ćwiczenia zrobić na jednym treningu, to zalecam od próbowania od właśnie pierwszego ćwiczenia, czyli z rollerem, potem przejście do rozciągania kapsułowego i dopiero ta wersja martwego ciągu. W przypadku martwego ciągu ten ruch nie musi być wcale duży, tu nie chodzi o ciężar, z którym pracujesz, tylko o ruch i oddech, bo dzięki samemu wykonaniu tego zgięcia w biodrze i wzięcie oddechu w odpowiednim momencie, no to już pozwoli ustawiać ekscentrycznie te mięśnie dna miednicy. Jeśli chodzi o to rozciąganie kapsułowe, tak samo, tylko bardziej tutaj będziemy celować w te mięśnie bardziej powierzchowne. Jeśli chodzi o to ćwiczenie z rollerem, to tu już celujemy stricte w mięśnie, które są powierzchownie, natomiast przez sam nacisk na biodro jesteśmy w stanie pośrednio wpływać również na mięśnie dna miednicy. Dzisiaj taki nieco dłuższy materiał. Daj koniecznie znać, czy Ci się podoba, czy chcesz taką formę, co ewentualnie mógłbym zmienić, żeby bardziej Ci się podobało. Zostaw komentarz, zostaw lajka, <laughs> jeśli się opłacało oglądać. I do następnego.